Od ponad dziesięciu lat pytają się mieszkańców Elbląga i regionu, co jest. Elbląskie Stowarzyszenie Kulturalne Co jest w tym roku świętuje właśnie swoje dziesiąte urodziny. I o tej dekadzie, a także o planach na kolejne lata rozmawiam z prezeską stowarzyszenia Beatą Branicką. W tym roku Elbląskie Stowarzyszenie Kulturalne Co jest obchodzi swoje dziesięciolecie. A powiedz proszę, jakie były początki tego stowarzyszenia? No bo powiem tak troszkę kolokwialnie, że maczałaś w tym palce, żeby to <laughs> stowarzyszenie oczywiście powstało.
Rzeczywiście jestem w stowarzyszeniu od samego jego początków. Jak powstało? Powstało w zasadzie tak samo jak działa, czyli totalnie spontanicznie. Spotkała się grupa ludzi, którzy chcieli coś robić, którzy mieli pomysły i chcieli przekuć je po prostu w czyn. Skrzyknęliśmy się, zorganizowaliśmy pierwszą imprezę, którą był Grafatak. Okazało się, że całkiem nieźle nam się współpracuje, mamy całkiem fajne pomysły. No i jakoś to się kręci te dziesięć lat. Sami nie wiemy, jak to zleciało, kiedy to się w ogóle stało. Dopiero tak naprawdę w tym roku chyba uświadomiliśmy sobie, że kurczę, mamy okrągły jubileusz, będziemy go jakoś świętować czy nie. No, okazało się, że rzeczywiście świętowaliśmy ten jubileusz, organizując chyba największe imprezy, jakie do tej pory udało nam się zorganizować, czyli cykl koncertów Miasto Gramy, koncerty na wodzie. No i ten nasz dziesiąty jubileuszowy rok pojawiło się też nasze najnowsze, najmłodsze dziecko, czyli kiosk kultury, który jest na przystani.
No właśnie, to też była taka spontaniczna akcja, można powiedzieć, żeby kupić kiosk ruchu, już nieczynny, przenieść go w bardziej atrakcyjne miejsce, no i stworzyć tam mini galerię.
Tak, to tak jak wspomniałam, nasze stowarzyszenie działa bardzo spontanicznie i to była też spontaniczna akcja. Tak naprawdę wszystko rozegrało się w ciągu paru miesięcy, począwszy od samego rzucenia pomysłu do jego realizacji i finalizacji w taki sposób, w jaki aktualnie funkcjonuje. Działa rzeczywiście ten kiosk. Udało nam się znaleźć przede wszystkim taki lokal, który spełniałby nasze oczekiwania, który by przeżył tą przeprowadzkę, bo jednak to rzeczywiście było wyzwanie logistyczne, żeby go przenieść z jednego, z punktu A do punktu B. Potem też nie ukrywam, że dzięki Elblążanom udało nam się go doprowadzić do takiego stanu, w jakim aktu- aktualnie funkcjonuje, ponieważ uruchomiliśmy zrzutkę. Elblążanie po prostu chyba pokochali ten pomysł, bo rzeczywiście zrzutka osiągnęła swój cel dosłownie w kilka dni. Nie zakładaliśmy w ogóle takiego sukcesu. Sądziliśmy, że będzie to troszeczkę dłużej trwało, no ale udało się, nazbieraliśmy pieniądze, udało nam się wy- wyremontować ten kiosk do takiego stanu, żeby rzeczywiście spełniał te oczekiwania.
No i działa. Udaje nam się, udało nam się w tym roku rzeczywiście zorganizować dużo imprez w kiosku, wystawy, spotkania, koncerty. Teraz już w najbliższy czwartek kończymy tak naprawdę sezon ostatnią wystawą taką jubileuszową, podsumowującą właśnie nasze dziesięć lat działalności.
Czy można powiedzieć, że przez te dziesięć lat jeszcze bardziej rozruszaliście kulturalnie mieszkańców Elbląga?
Mamy nadzieję, mamy nadzieję, że będziemy z tego wspominani i pamiętani, że, że grupka po prostu zwykłych mieszkańców zorganizowała, czy też postawiła na nogi, wyciągnęła z domu wielu Elblążan po to, żeby uczestniczyli po prostu w kulturze, bo takie jest nasze, nasze, nasz cel i nasze zadanie, żeby zachęcić ludzi do udziału w kulturze, aktywnego udziału, uczestniczenia w koncertach, włączania się w te nasze inicjatywy, też pod kątem wolontariatu, ponieważ nasze Elbląskie Święto Muzyki, które jest naszą chyba taką sztandarową albo jedną ze sztandarowych imprez, nie, nie funkcjonowałoby, gdyby nie grupa rzeczywiście ludzi, wolontariuszy zaangażowanych w tą inicjatywę, zupełnie niezwiązanych ze stowarzyszeniem, chcących po prostu działać i coś robić fajnego dla miasta.
Elbląskie Święto Muzyki też odbywa się w takim no, też przyjaznym terminie, bo jest ciepło i, i przy, są też turyści, więc oni też się łapią w tym terminie na, na tą imprezę. I faktycznie widać, że wielu osobom, które też nie wiedzą, mimo że całkiem nieźle promujecie te swoje wydarzenia kulturalne, przychodzą na Stare Miasto, widzą, że coś się dzieje, że muzycy na ulicy, więc to jest chyba też tak na plus, że, no, że wyciągacie nie tylko muzyków na powierzchnię, ale też mieszkańcom i też turystom no, dajecie powody do tej muzycznej radości.
Oczywiście to, że organizujemy dużo plenerowych imprez, ma tak naprawdę bardzo banalne źródło, bo nie mamy swojej lokalizacji, więc jesteśmy jakby zmuszeni, żeby organizować nasze działania głównie w plenerze i głównie w tym sezonie letnim, który no, sprzyja. Święto Muzyki jest też dosyć specyficzne, ponieważ dzieje się w samym centrum miasta. Nie jest biletowane, zresztą żadna z naszych imprez nie jest biletowana i trafiamy rzeczywiście do bardzo wielu ludzi, którzy kompletnie nie kojarzą ani stowarzyszenia, nie wiedzieli o imprezie, a trafiają rzeczywiście na totalną zadymę w centrum miasta, muzyczną. Myślę, że to jest całkiem fajny też produkt turystyczny, ponieważ w tym terminie, kiedy organizujemy Święto Muzyki w czerwcu, po Elblągu już kręci się dosyć sporo turystów, więc pokazujemy Elbląg też z takiej strony troszeczkę może luźnej, takiej takiego miasta, w którym dużo się dzieje, jest głośno, jest wesoło, można pośpiewać, potańczyć, dołączyć się do muzyków.
Która Twoim zdaniem impreza, wydarzenie kulturalne było najfajniejsze, czy wymagało najwięcej zaangażowania, czy jest po prostu takie najbliższe Twojemu sercu?
Hmm. Myślę, że tegoroczny projekt Miasto Gramy pod wieloma względami jakby wpisał się w, W to, czego, jak ja widzę kulturę, czyli wyszliśmy po prostu z tych formalnych jakby ścian do miasta. Zorganizowaliśmy cykl koncertów w totalnie odjechanych lokalizacjach, takich, w których podejrzewam nigdy nie było żadnego muzyka, a na pewno już nie rozbrzmiewała taka muzyka, jaka w tym roku zabrzmiała. Na przykład na targowisku miejskim. No, podejrzewam, nikt nie spodziewał się akurat takiego zespołu, takiej, takiego rodzaju muzyki, która tam wybrzmiała, a mimo to ludziom się podobało. I jakby wydaje mi się, że przełamaliśmy w tym roku taki, taki mit, że muzyka, że koncerty muszą się odbywać w salach, trzeba się do tego przygotować, trzeba przyjść. Nie, my przyszliśmy z muzyką do mieszkańców, oni to kupili od, od, od razu z marszu, więc myślę, że to był taki projekt, który raz, że wymagał też od nas bardzo dużego zaangażowania, no bo jednak musieliśmy tutaj zorganizować koncert na Górze Chrobrego, co wydawało nam się totalnym kosmosem, ale wypaliło rzeczywiście w stu procentach. Ale z drugiej strony rzeczywiście trafiliśmy do takich ludzi, którzy być może nigdy nie przyszliby na nasze koncerty, a już na pewno nie przyszliby na koncerty takiej muzyki, którą im pokazaliśmy. A mimo to były tłumy, było sympatycznie, mieliśmy naprawdę bardzo fajny odzew od, od publiczności i myślę, że to jest ten kierunek, w którym pójdziemy w przyszłym roku.
No właśnie, czy macie już jakieś plany na przyszły rok, żeby, no nie wiem, przebić albo utrzymać na tym samym poziomie wasze kulturalne, muzyczne pomysły?
Wiele pomysłów, jak na przykład Elbląskie Święto Muzyki, chcielibyśmy rozwinąć. Rzeczywiście jest taki plan z naszej strony. Udało nam się zdobyć fundusze w budżecie obywatelskim, więc dziękujemy Elblążanom oczywiście za kolejny rok zaufania. Mamy nadzieję, że się uda zrealizować rzeczywiście Elbląskie Święto Muzyki z większym rozmachem, z większej skali, ponieważ chcielibyśmy, żeby jednak nie tylko Starówka, ale całe miasto brzmiało muzyką. Plany. Mamy niebawem wyjazd stowarzyszeniowy, więc na pewno będziemy obmyślać, co dalej, co w przyszłym roku, jak będziemy funkcjonować. Miejmy nadzieję, że przynajmniej utrzymamy ten poziom, który, który udało nam się osiągnąć w tym roku, a jeżeli będzie lepiej, no to tylko lepiej.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.